Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny miesiąc. Drogie osoby spod znaku bliźniąt, e, witam. E, zobaczmy, co zatem będzie się działo w miesiącu lipcu i już oczywiście rozkładam dla Was karty. Spójrzmy. Na pracę macie króla pucharowego, dziewiątkę buław oraz mm, dziewiątkę mieczy. Na emocje słońce, e, wieża oraz ósemka denarowa i na zdrowie dziesiątka denarów, rycerz mieczy oraz karta mocy. I już patrzymy, jeśli chodzi o pierwszą kartę, mamy tutaj króla pucharowego. Na karta ta będzie tutaj Wam jakby zwiastować tutaj dobre wiadomości, pomocną dłoń. Rządzi do dziesiątego lipca, wskazuje na pomoc ciepłego, miłego, sympatycznego mężczyzny, na dobre propozycje, serdeczność i dobre serce, które też tutaj ktoś nam okaże. Tak więc bardzo fajna, pozytywna karta. Dla osób, które mają pracę, król pucharów także zwiastuje na pomocną dłoń, która płynąć będzie właśnie od osoby ciepłej, miłej, serdecznej i możecie tutaj liczyć właśnie na pomoc pewnego mężczyzny. Także jest to karta pojednania, więc tutaj możecie także na przykład po konflikcie dostać dobrą wiadomość i ktoś Wam poda pomocną dłoń czy uściśnie dłoń. Kolejna karta tutaj z kolei od dziesiątego lipca to dziewiątka buław. Jest to już karta tendencyjnie troszeczkę obniżająca tą pierwszą energię. Tak więc wykorzystajmy tą, która była do dziesiątego, dlatego że po dziesiątym no niestety można mieć wrażenie, że, że pewne rzeczy już zaczną iść jak po grudzie. Jeżeli będziemy w tym czasie na przykład szukać tutaj oczywiście tej pracy, to karta mówi o pewnych ograniczeniach, trudnościach, no i też ciężkich relacjach na przykład z mężczyznami, bo to jest karta symbolizująca kogoś upartego, ambitnego i kogoś, kto może nam utrudniać życie. Ja nie mówię, że nie zdobędziemy pracy, ale będzie to okupione ciężką, dynamiczną pracą. Dla osób, które mają kogoś, mają pracę, przepraszam, jakby ta karta mimo wszystko wskazuje na utrudnienia, konflikty z szefostwem, dużo pracy, nawał pracy i tutaj uważajcie, ile bierzecie na siebie, bo możecie tego po prostu nie dźwignąć. Natomiast kolejna karta po dwudziestego z kolei lipca, dziewiątka mieczy, również jest kartą tendencyjnie presyjną, tak? Jest to karta nerwów, lęków. No i właśnie jeżeli będziemy szukać tej pracy w tym okresie, to lęki, obawy mogą nas niestety napawać. I jest to karta oczywiście racjonalnych czasem lęków, ale też irracjonalnego spojrzenia na daną sytuację. Tutaj, żeby osiągnąć sukces, musimy się wykazać przede wszystkim intelektem, przestać się bać, jakby, bo ten strach może być naprawdę wielkie oczy. Dla osób, które mają pracę, również ten strach może przekładać się na jakość wykonywanych obowiązków, na niepotrzebne lęki, które będą Was hamować. I tutaj też po prostu wszystko intelektualnie rozwiązujcie i tłumaczcie sobie rozumowo, by pewne sytuacje były bardziej klarowne. Natomiast jeśli chodzi o emocje, do dziesiątego lipca mamy tutaj kartę Słońca i Słońce wskazuje na pewno na powodzenie, czyli jeżeli będziemy szukać w tym okresie, powinniśmy, czy powinniście w ogóle zabłysnąć, pokazać się i przyciągać ciekawe postacie. Jest to karta sukcesu, dająca możliwość właśnie pozytywnych zwrotów w sferze emocjonalnej. Dla osób, które mają kogoś, również Słońce oznacza, że, że tutaj jakiś sukces będzie w relacji, będzie ocieplenie tych relacji, przede wszystkim ożywienie w pozytywnym kontekście. No i możecie śmiało, czy śmielej planować tą przyszłość. Wykorzystajcie ten czas, bowiem niestety tendencja będzie spadkowa. Po dziesiątego lipca mamy już kartę wieży i wieża niestety wskazuje po prostu na to, że no mimo wszystko pewne układy mogą się pozmieniać. I jak na przykład będziemy szukać tej miłości, czy chce, będziemy chcieli szukać na przykład, bo stwierdzimy, że to jest właściwy czas, to tutaj wieża nam może krzyżować plany na różne sposoby. Mogą, może być tak, że nie może nie dochodzić do spotkań, równie dobrze może być tak, że też po prostu będziecie tutaj szybko kończyć relacje, mogą być kłótnie. To samo tyczy się w kwestiach osób, które mają kogoś. Nagle po prostu może dochodzić do jakiejś zmiany planów, układów i konfliktów, których się w ogóle nie spodziewamy. Mogą spadać na Was jak grom z jasnego nieba, tak więc też uważajcie na to. Tutaj o tyle jest dobrze, że po dwudziestym macie ósemkę denarową, czyli ona uspokoi tą atmosferę. I dla osób, które na przykład będą szukać w tym okresie tutaj miłości, jest to karta wskazująca, że możecie nawiązywać bliższe relacje z osobami w układach zawodowo-finansowych czy opartych na jakichś zależnościach. Natomiast nadal jest to karta jakby w tym momencie jeszcze chłodna, ale spokojniejsza i dająca jakieś tutaj możliwości podjęcia dialogu czy utrwalania jakiejś znajomości. Dla osób, które mają tutaj kogoś, ósemka denarów mówi o tym, że możecie się skupić na pracy, pieniądzach, ale nie tylko, możecie też pracować nad relacją, by było lepsze, lepiej, szczególnie po tendencji wieży, gdzie pewne rzeczy mogą wymagać poukładania.
Natomiast zdrowie. Tutaj mamy kartę dziesiątki denarów i dziesiątka denarów do dziesiątego lipca wskazuje, byśmy zwrócili uwagę na układ gastryczny, przemianę materii, jakość przyjmowania potraw, systematyczność, jeśli chodzi o na przykład tutaj tryb życia, czy usystematyzowanie, ale też jest kartą dobrych wiadomości i jakichś inwestycji, które przyniosą tutaj więcej pożytku niż strat, więc być może warto czasami zainwestować w jakiegoś lekarza, badania, by potem mieć lepszy ogląd danej sprawy. Natomiast kolejna karta po dziesiątym tutaj z kolei lipca, rycerz mieczy, karta nerwów, możliwej operacji, zastrzyków, nieprzyjemnych badań. No i generalnie tutaj układ nerwowy będzie rozstrojony. Zwróćcie uwagę na, też na układ oddechowy, krtań, płuca i odporność, bowiem może być zaburzona. Też możecie otrzymywać nieprzyjemne wiadomości, bowiem rycerz mieczy jest kartą troszeczkę takiego no, nie, niefajnego potraktowania. Natomiast kolejna karta po dwudziestym z kolei tutaj lipca jest kartą mocy i karta mocy oznacza wzięcie się za siebie, determinacji. Jeżeli na przykład planujecie tutaj zrobić coś dla siebie, to naprawdę moc jest w Was i ona tutaj będzie jakby was, wami kierować, przewodzić. Możecie też mieć tutaj przewodnictwo kobiety, czy do, po, poradę u kobiety, która też Wam pomoże rozwiązać jakieś problemy. Jest to karta determinacji, opanowywania własnych lęków, no i wzięcia się za siebie. Wzięcie się za siebie może się objawiać, objawiać tym, że zaczniecie ćwiczyć, zaczniecie zwracać uwagę na to, co jecie, ale nie tylko. Może na przykład oznaczać umiejętny, podejście umiejętne do wypoczynku, bowiem też wypoczynek w tej karcie jako rekonwalescencji, nabrania sił jest bardzo istotny. Natomiast y, najważniejsze jest to, żeby właśnie coś zrobić dla siebie w związku z własnym zdrowiem, ożywić tą sferę i tutaj też zwróćcie uwagę na kwestie ciśnieniowe oraz kości lub stawy, bo mogą wymagać większej uwagi. Tak więc myślę, że układ pomimo pewnych tutaj takich małych niedociągnięć, bym powiedziała kolokwialnie mówiąc, jest dobry. Myślę, że miesiąc ten powinien być w miarę ciekawym, oprócz tutaj pewnych kwestii, na które trzeba zwrócić uwagę, ale nie bać się ich, rozumieć pewne kwestie. Tak więc to, jest, to są karty na ten czas. W przyszłym miesiącu będą zupełnie inne, na, na tydzień też pokazują czasem dodatkowe informacje. Tak więc nie martwmy się, życzę Wam wszystkiego dobrego, ja dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was serdecznie.